Dzień dobry, druga miesięcznica na kanale. Minął luty. No, luty jak zwykle mija trochę szybciej niż inne miesiące, więc ten też minął bardzo szybko. W zasadzie nawet się nie spostrzegłem, a już po nim. Ale pomimo tego, że luty jest krótki, to potrafi przynieść dużo ciekawych muzycznie propozycji. I tak było właśnie w tym roku. W poprzedniej miesięcznicy, tej styczniowej, prezentowałem Wam siedem albumów, a dzisiaj będzie dziewięć. Dziewięć ciekawych według mnie krążków, które warto poznać. Oczywiście będzie Finlandia, bo jakby inaczej. I tej Finlandii będzie więcej niż poprzednio. Poprzednio była razy dwa, teraz będzie razy trzy, no ale skoro ogólna liczba jest większa, to oczywiście jak zawsze będę powtarzał, tych premier było dużo więcej, ale ja wyciągam tylko te rzeczy, które mnie naprawdę chwyciły, które mi się podobają i zostaną ze mną na dłużej. No, dobra, dziewięć krążków, startujemy, miesięcznica luty. No to ta Finlandia, tak? Zacznijmy może od tej Finlandii tym razem. Trzy albumy z Finlandii. Zaczniemy od najnowszego, bo wczoraj premierę miał drugi pełniak zespołu Kiira, zatytułowany, uwaga, Iättömän Sanat. Tak, o, musiałem sobie to zapisać, bo nie pamiętam. E, tak, i to jest drugi ich album, e, pierwszy też polecam. E, nie jest to, Kiira nie gra żadne, nie jest to nic wielkiego, jakiegoś, że coś odkrywczego czy coś. Nie, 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 to jest klasyczny black metal z dużą ilością nor- nordyckich, norweskich, można by nawet powiedzieć. Jeśli tutaj wejdziemy w tą drugą falę, no to tak, to tam jest tego dużo, ale ma to też taki sznyt fiński typowy. Bardzo fajna rzecz, żaden szał oczywiście, nic, nikt tutaj nie odkrywa Ameryki, ale jest fajnie, jest ciekawie, dobrze się tego słucha, fajnie to brzmi, mi się osobiście bardzo podoba. E, tak, Kiira, co tam jeszcze z tej Finlandii? A no oczywiście Sielunvihollinen, Sielunvihollinen, tak, piękna, jedna z lepszych nazw. Sielunvihollinen i Hepka, i tutaj też się muszę wspomóc, Sielunmurskaaja. Dosyć krótki materiał, na razie dostępny na kasecie, ale wiem, że już C D też ma wyjść, gdzieś tam była informacja. Tak, Sielunvihollinen gra w swoją muzyczkę, czyli tak naprawdę black metal zmieszany z rockiem, folkiem, rakiem i tak dalej. Jest wesoło dosyć momentami, skocznie. Znaczy wesoło to przesadziłem, dobra, cofam, cofam, cofam. Wcale tak bardzo wesoło nie jest, ale bojowo jest, o tak bym powiedział, pełno w tym ducha i w ogóle energii i siły. No, Sielunvihollinen, jeśli nie znacie, to warto posłuchać, bo oni fajnie łączą w sobie black metal i takie właśnie rzeczy bardziej mm, ludzkie, o tak bym powiedział, a daje to bardzo ciekawy efekt i ich płyty są ciekawe, fajnie się tego słucha. To trochę takie jak powiedzmy Goatmoonowe, ze środkowego okresu działalności Goatmoon, tak bym powiedział, ale tylko trochę. Więc polecam sprawdzić. Trzecia Finlandia to coś my tutaj mieliśmy. O, dobra, to jest w ogóle najlepsza nazwa na rynku w tej chwili i rzecz, która jest absolutnie urzekająca. Harhaoppisten Ylipapitar. Dziękuję. Harhaoppisten Ylipapitar. Tam będzie wam się wyświetlać wszystko to. No tak, to jest kompletne podziemie, oczywiście totalne podziemie. Projekt fiński, duet w zasadzie to jest. Panowie, duet, tak dobrze mówię? Widzicie, dzisiaj z tą moją pamięcią to jest źle. Tak, duet. Nie mają jeszcze żadnego pełniaka na swoim koncie, tylko epki i demówki. Grają bardzo piwnicznie, bardzo leśnie, bardzo prymitywnie momentami, bardzo surowo, surowo, tak. To jest dobre słowo. Bardzo surowy black metal, ale to jest właśnie black metal. Tak powinien brzmieć black metal, tak powinien wyglądać black metal. Yy, tak powinien właśnie, taki powinien właśnie być black metal. No i Harhaoppisten Ylipapitar tak właśnie robi. Już tych wydawnictw kilka jest, warto je poznać. To jest najnowsze i też jest fajne, mnie się osobiście podoba. I jest tam jeden hicior, naprawdę hicior, ten numer to jest hicior. Mm. Na miarę oczywiście świata, w którym siedzi Harhaoppisten. Nie sądzę, by zawojował festiwal w Sopocie. To tyle, jeśli chodzi o Finlandię. Zostaniemy sobie w Europie. No i tutaj Polska, jeden przedstawiciel z naszego kraju, czyli Terrestrial Hospice, o którym było już cały materiał był robiony, mówiłem o nim, bardzo fajny, bardzo dobry album Caviary to the General. No ale że miał premierę w lutym, no to wspominam o nim, bo warto o nim wspominać i nie zapominać. Do tej pory do niego wracam, jest naprawdę fajny. Z tego co widzę, to zbiera bardzo dużo pozytywnych opinii i recenzji, więc jeśli jeszcze nie słuchaliście, to posłuchajcie, bo to jest fajny przykład na to, jak weterani sceny potrafią dać nam coś, na czym się sami wychowywali, ale w takim, w takiej formie, że to w tej chwili dla wszystkich powinno być naprawdę atrakcyjne.
No to tyle, jeśli chodzi o Polskę, ten Terrestrial. Co tu mamy? E, tak, no mamy Funeral Winds z Holandii. Funeral Winds powrócił, powrócił dobrym albumem Stigmata Mali, który też widziałem zbiera dobre opinie, bardzo, bardzo dobrze, bardzo zasłużenie. Poprzedni Grus Elementen bodajże, tak, on taki w ogóle jakoś do mnie nie trafił, przeleciał, poszedł w kąt, w bok, dziękuję. Natomiast i trochę się już bałem o ten Funeral Winds, że on już ten, że on już ten, no bo teraz to jest jednoosobowy w zasadzie projekt, że on już ten, ten ogień gdzieś ten zgasł trochę i że już stracił ten, ten, ten żar. Natomiast ten album pokazuje, że nie. Eee, Ksul wraca tutaj do, do lat dziewięćdziesiątych bardzo udanie. Znaczy on zawsze w nich siedział, nie? Ale tutaj wraca do takiej już naprawdę esencji tych lat dziewięćdziesiątych. No i daje nam jedno ze swoich najlepszych dzieł, tak sobie myślę. Bo naprawdę fajnie się tego słucha, kręci się sentymentalna łezka wokół. Brzmi to nienagannie, jeśli chodzi o taki black metal. Skomponowane jest też bardzo dobrze. Naprawdę fajny, fajny, fajny krążek. Polecam Funeral Winds, Stigmata Mali. Wydaje Osmose, więc no też to pokazuje. Wiadomo, Osmose to już nie jest ten Osmose, który był kiedyś, ale pokazuje to też jednak, że, że gdzieś to zostało zauważone i że, że siły wracają do Funeral Winds. Bardzo dobrze cieszy ten fakt. Jak już jesteśmy w Holandii, to przejdziemy sobie do Belgii. Tam mamy coś takiego jak Regnum Tenebrarum. Tak, i tutaj muszę się tu posłużyć, bo tu tytuł jest francuski, a to jest wiadomo kanał dla mnie. Légendes Noires. Dziękuję. Czyli Czarne Legendy. Fajna rzecz, fajny black metal, taki trochę bitewny, trochę średniowieczny. To już okładka zresztą sugeruje, ale zresztą też tytuł w zasadzie, tak? <clears throat> Dosyć prosty, ale agresywny, bardzo ładnie skomponowany, bardzo ładnie mm, zbudowany. Znaczy bardzo prosty tak naprawdę, nie? Ale jest, ma świetny klimat, taki właśnie trochę bitewny, trochę właśnie taki starożytny. No, dobrze się tego słucha, Regnum Tenebrarum, polecam jeszcze raz, bo, bo mnie tak słuchało się bardzo dobrze. A to jest w ogóle, a to jest ich drugi materiał, tak? Bo jeszcze była demówka, więc drugi materiał, a drugi materiał już tak ładnie to wszystko wygląda. No więc myślę, że warto mieć oko na ten zespół, bo mm, fajna rzecz, mnie osobiście się podobało. Może za pierwszym razem jakoś tak nie, nie że pokochałem, nie wiadomo jak, ale mm, przy drugim odsłuchu już, już chwyciło na, na, na całość. I jest w tym dużo fajnego klimatu, tej takiej pierwotności, takiej bitewności black metalu. Bardzo, bardzo przyjemnie się tego słucha. Dobra. Zostając jeszcze w Europie na chwilę, no to teraz coś w ogóle spoza black metalowego kręgu, czyli Host. Host to jest projekt Grega McIntosha i Nicka Holmesa z Paradise Lost.
Host nie bez przypadku, bo to jest tak jakby odejście w momencie Hosta, odejście w momencie Hosta Paradise Lost oczywiście, bo ta płyta przecież już też swoje lata ma, ale tu właśnie jest taka jakby baza do tego projektu, bo ten projekt tak naprawdę to jest elektronika w dużej mierze, dużo tutaj Depeche Mode starego słychać, trochę gotyku, trochę, trochę rocka, mm, bardzo fajne piosenki. Niektóre mają w sobie więcej energii, niektóre jedne mniej więcej, jedne mniej. Sporo smutku, ale też i pozytywnych uczuć. Mi się tego bardzo przyjemnie słucha, bo są fajne melodie. No świetny wokal Holmsa, on potrafi śpiewać, naprawdę wyrobił się niesamowicie. Tak więc, przepraszam, tak więc warto, warto gdzieś tego posłuchać, bo ja wiem, że oczywiście my tutaj zajmujemy się głównie tym black metalem jednak, ale y, to są takie rzeczy, które gdzieś ja też lubię. No, najnowszy na przykład Ulver. Dla mnie to jest bardzo dobra rzecz i, i, i co można by postawić gdzieś niedaleko tego Hosta tak naprawdę. Znaczy Hosta niedaleko Ulvera, ale tak naprawdę Ulver też niedaleko Hosta. Ten nowy Ulver oczywiście, dwóch ostatnich albumów. Bardzo fajne. Mnie się podoba na odpoczynek. Polecam, to jest ich debiut. Mam nadzieję, że jeszcze coś nagrają, że jeszcze coś wydadzą. Słucha mi się tego przyjemnie. Tak więc ten Host, a auto, album zatytułowany jest dziewięć yy, rzymskimi cyframi. Yy, wydaje niestety Nuclear Blast, no ale jak widać czasami nawet i Nuclear Blastowi udaje się coś ciekawego wydać. Teraz skoczymy sobie za ocean, yy, bo tam też jednak czasami coś ciekawego się pojawia, a tutaj mamy, mamy coś ze Stanów i mamy coś z Australii. Ze Stanów mamy Gauntlet, Gauntlet Ring i krążek Beyond the Veil of the Night. To nie jest ich pierwszy album, tylko trzeci i mam nadzieję, że nie ostatni. Bo to jest zespół, który w doskonały sposób łączy polską um, szkołę black metalu, um, serwowanego nam przez zespoły skupione wokół T T F, z um, świetną technicznie grą. O czym no, nie zawsze można było tak powiedzieć o tych polskich zespołach z lat dziewięćdziesiątych, szczególnie jeśli idzie o perkusję. A tutaj właśnie perkusja jest niesamowicie za, zaawansowana i rozwinięta technicznie. I fajny to daje efekt, bo ten klimat jest naprawdę taki jak w polskich latach dziewięćdziesiątych. I tak też to granie, to brzmienie, wszystko tam się normalnie, to, to jakbyś słyszał, um, nie wiem, Wałbrzych, Świdnicę albo Wrocław, dziewięćdziesiąty czwarty rok, dziękuję, załatwione i wszyscy wiedzą, o co chodzi, tak?
No, no to tutaj właśnie też to jest, tylko że do tego dołożona jest perkusja, której bliżej do Kriegsmaschine czy Mgły niż do Graveland Infernum czy, czy kilku innych tam zespołów z tamtych lat. E, więc to naprawdę daje bardzo ciekawy efekt końcowy i ja się tego słucha świetnie, bo oczywiście ta perkusja to jest taki dodatek, nie? No, aczkolwiek jeden odsłuch taki poświęciłem, że, że naprawdę zwracam uwagę tylko na tą perkę i robi to robotę, naprawdę jest, jest git, jest okej. Także Gauntlet Ring jak najbardziej polecam i nie tylko ten album, tylko w ogóle zainteresować się tym zespołem, bo warto. No i drugi, ostatni już na dzisiaj, ostatnia propozycja na dzisiaj, tak, ostatnia, czy ja dobrze patrzę, patrzę dobrze, ostatnia. To jest Spiritu Mors. Spiritu Mors z Australii, ale wydaje ich polski Under the Sign of Garazel. Spiritu Mors już epka, która była w ogóle takim totalnym debiutem wydawniczym z tego projektu, bo to jest jednoosobowy projekt, była bardzo ciekawa, też zresztą przez Garazela wydana. Była już bardzo ciekawa, naprawdę fajna, bo to niby Australia, więc tam niby wszystko stamtąd powinno być takie gęste, gorące i tak dalej. A to wcale nie, bo to jest masa chłodów Spiritu Mors i ta pierwsza epka była taka właśnie, że była masa w tym chłodu, zimna, dużo było w tym właśnie takiej nordyckości tej drugiej fali, ee, z fiordów szczególnie. Pełniak, pełniak już ma w sobie trochę, jakbym powiedział tak więcej, może trochę, o inaczej, może troszkę mniej tego zimna i tej nordyckości, ale nadal to tutaj jest. Jest dosyć bogaty, jest bardzo bogaty, wręcz bym powiedział, aranżacyjnie. Dużo najróżniejszych zmian atmosfery, klimatu, tempa, natężenia i tak dalej, i tak dalej. Ale nadal jest to cały czas klasyczny black metal osadzony w drugiej fali, nie ma żadnych szaleństw, żadnych wymysłów, nie wiadomo czego. Jest to bardzo ciekawa rzecz. Może nie aż tak ciekawa, jakbym się spodziewał, biorąc pod uwagę to, co było w, na epce, bo ta epka rozbudziła apetyt na coś naprawdę potężnego, niesamowicie. No, więc ten pełniak może aż tak potężny nie jest, jakbym chciał, żeby był, albo jakbym myślał, że mógłby być, ale to nie zmienia faktu, że jest bardzo ciekawy i warto, warto mu poświęcić czas i odsłuch. No i to chyba wszystko na dzisiaj będziemy kończyli. Wszystkie albumy macie wypisane na, pod filmem, będzie lista zrobiona tych albumów, o których dzisiaj mówiłem. To tyle, jeśli chodzi o luty. Liczymy, że marzec też będzie ciekawy. Dziękuję bardzo. Do następnego.